Tu Voice House. Jesteśmy autorami podcastów i wideokastów z różnych dziedzin. Zaobserwuj nas tam, gdzie szukasz dobrych treści. Od YouTube po aplikację Voice House Club. Poleć znajomym. To bardzo pomoże nam rosnąć. Ze studia Voice House seria podcastów Technologicznie in Brief. Głosem Jarosława Kuźniara czyta sztuczna inteligencja. Gemini od Google ma zaplanować nam wakacje w kilka sekund. Sztuczna inteligencja ma analizować dane osobowe znalezione w skrzynce mailowej użytkownika, na przykład informacje o lotach i zarezerwowanych hotelach. Oprócz tego sprawdzi ogólnie dostępne informacje o miejscu planowanej podróży i na tej podstawie stworzy spersonalizowany kilkudniowy plan wycieczki. Do tej pory chatboty A I pokazywały w planach podróży tylko najbardziej oczywiste atrakcje, bez elementów spersonalizowanych. Google w czasie prezentacji nowej funkcji pokazał, jak mogłaby wyglądać przykładowa prośba od użytkownika. Razem z rodziną wybieramy się do Miami. Mój syn interesuje się sztuką, a córka ma ochotę na świeże owoce morza. Pobierz informacje o moim locie i hotelu z Gmaila i pomóż mi zaplanować wyjazd. Gemini ma dodatkowo korzystać z map Google, żeby znaleźć na przykład pobliskie restauracje. Będzie filtrował wybory na podstawie konkretnych wskazówek, takich jak ograniczenia w diecie. Nowe możliwości planowania podróży mają się pojawić w Gemini Advanced w nadchodzących miesiącach. Scarlett Johansson wściekła na sztuczną inteligencję. Aktorka oskarżyła firmę OpenAI o wykorzystanie jej głosu w nowej funkcji Chat G P T. Kiedy nowy model o nazwie Sky zadebiutował w zeszłym tygodniu, szybko pojawiły się porównania jego głosu z głosem aktorki w filmie Her z dwa tysiące trzynastego roku. Aktorka powiedziała, że odrzuciła wcześniej propozycję OpenAI, żeby udzielić głosu nowej wersji popularnego chatbota. Gigant A I zapowiada, że usunie głos, ale podkreśla, że firma nie zamierzała naśladować głosu gwiazdy. Głos Sky nie należy do Scarlett Johansson i nigdy nie miał jej przypominać, napisał Sam Altman w oświadczeniu. Do tej sytuacji doszło zaledwie pół roku po tym, jak aktorzy zgodzili się zakończyć strajki w Hollywood. Walczyli o to, żeby ich twarze i głosy nie były wykorzystywane do trenowania modeli A I bez ich zgody. Nowe pokolenie lekarzy trenuje na manekinach A I. Manekiny, które komunikują się za pomocą sztucznej inteligencji, pomagają studentom w Anglii ćwiczyć ratowanie pacjentów. Zrobotyzowani pacjenci realistycznie reagują na różne scenariusze. Studenci mogą zadawać im pytania, mierzyć puls, a nawet używać defibrylatora. Manekiny są zaprogramowane tak, żeby reagowały na różne dolegliwości, od bólu głowy po problemy z sercem. Przedstawiają mężczyzn, kobiety i dzieci w różnym wieku i o różnych rozmiarach. Realistyczne ćwiczenia z przeprowadzenia różnych procedur medycznych mają lepiej zapoznać przyszłych pracowników służby zdrowia z warunkami panującymi w szpitalach i przychodniach.
Wielka Brytania inwestuje w nową broń. Rusza z programem rozwoju technologii hipersonicznych pocisków. Projektem kieruje brytyjskie Ministerstwo Obrony, a jego budżet to miliard funtów. Chodzi o to, żeby wzmocnić zdolności obronne Wielkiej Brytanii i upewnić się, że pozostanie konkurencyjna na rynku kluczowych broni współczesnej wojny. W projekcie ma wziąć udział dziewięćdziesiąt firm i organizacji z przemysłu i środowisk akademickich. Pociski hipersoniczne poruszają się szybciej od prędkości dźwięku, przez co są praktycznie nie do zestrzelenia przez większość systemów przeciwlotniczych. Opracowanie takich pocisków nie jest jednak proste, dlatego program Wielkiej Brytanii ma być podzielony na kilka etapów. Niedawno Brytyjczycy informowali także o pracach nad bronią laserową, która może trafić cel wielkości monety z odległości kilometra. Technologia będzie walczyć z brudnymi rzekami. Firma wodociągowa z Wielkiej Brytanii dostała pieniądze od agencji rządowej na poprawę jakości wody z pomocą A I. Nowa technologia, która wykorzystuje uczenie maszynowe i sztuczną inteligencję, będzie śledzić zanieczyszczenia i stan rzek, a także monitorować pobliskie tereny uprawne. Uzyskane informacje pomogą lepiej zaplanować kolejne inwestycje. Długoterminowym celem tego projektu jest poprawa jakości wody pitnej, a także całych ekosystemów w rzekach. Zmniejszenie zanieczyszczenia rzek jest jednym z największych wyzwań firm wodociągowych. Nowoczesny system monitoringu ma chronić słonie przed wypadkami. Jeden z indyjskich stanów wykorzystuje sztuczną inteligencję, żeby ratować słonie przed śmiercią na torach kolejowych. Indyjskie służby zainstalowały wieże z kamerami A I wzdłuż torów, gdzie najczęściej dochodzi do wypadków. Kiedy kamera wykryje słonia w odległości mniejszej niż trzydzieści metrów od torów, wysyła specjalny alert. Pracownicy kolei spowalniają pociąg, a leśnicy starają się odprowadzić słonie, żeby zapobiec kolizji. Kilku pracowników przez cały czas monitoruje system w pobliżu torów. W ciągu kilku miesięcy od wdrożenia system sztucznej inteligencji wykrył prawie czterysta przypadków słoni zbliżających się do torów kolejowych i od razu zgłosił je pracownikom kolei. Według oficjalnych danych liczba ofiar śmiertelnych wśród słoni na torach kolejowych i w ich pobliżu rośnie. W ciągu ostatnich dziesięciu lat odnotowano trzydzieści sześć takich przypadków. To było Technologicznie in Brief. Do nagrania użyliśmy sztucznej inteligencji wykorzystującej głos Jarosława Kuźniara.